No cześć kochani. I nadszedł ten dzień tak naprawdę, kiedy doszedł do mnie ten zestaw, o którym Wam wspominałem. Mowa o zestawie NovAge męskiej serii kosmetyków, którą używam na co dzień, ale że skleroza nie boli i zapomniałem go sobie zamówić wcześniej, używałem innych produktów tej samej serii, więc dzisiaj pokrótce chciałbym Wam zaprezentować, co znajduje się w zestawie typowo stworzonym dla facetów. Pierwszym krokiem będzie produkt bardzo wysokiej jakości, zawierający węgiel aktywny, typowy dla męskiej skóry, produkt złuszczający w formie peelingu do naszej twarzy. Kolejnym produktem będzie żel pod oczy. Rewelacyjne, mocno nawilżające serum do twarzy. I na koniec krem w formie maski tak naprawdę, którą stosujemy zarówno na dzień, jak i na noc. Kapitalnie nawilża, regeneruje skórę, a przy tym spłyca początkowe zmarszczki, jak i również rewelacyjnie koi naszą skórę po zabiegach typu golenie, peelingowanie i takiego typu, innego typu rzeczy, zabiegi. Więc jak najbardziej rewelacyjny produkt. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć o tej marce, to to, że ta marka, czyli ten zestaw kosmetyczny, możecie sobie zamówić za każdym razem, w każdym katalogu praktycznie rzecz biorąc. Zestaw ten posiada testy kliniczne, nie jest to jakiś produkt, który był w jakiś sposób, jak to powiedzieć, naszprycowany chemią. Tak naprawdę to jest, znajdują się żywe komórki macierzyste roślin różnego rodzaju. Produkt jest tak naprawdę lekko zapachowy, ale to nie jest kwestia sztucznych substancji zapachowych, a tego, co tak naprawdę stworzyła natura. Więc myślę, że każdy z Was, tak naprawdę, kochani panowie, powinien zaopatrzyć się w taki zestaw. A jeżeli Wy, panie, nie macie pomysłu na to, w jaki sposób obdarować Waszego faceta dobrą serią kosmetyków, to myślę, że też powinniście się nad tym zastanowić i zamówić ten zestaw. Tym bardziej, że dobra jakość kremów, jak i produktów do pielęgnacji twarzy, jak dobrze wiemy, to są priorytety na dzień dzisiejszy. I nie są to na pewno rzeczy na tyle tanie również w drogeriach, żeby nie można było pomyśleć nad kwestią zamówienia pełnego zestawu tylko i wyłącznie u nas, tylko i wyłącznie w ofercie katalogowej, więc zapraszam serdecznie. Pozdrawiam.
Pierwsza sprawa, kochani, to peelingujemy twarz wszelkiego rodzaju zanieczyszczeń. Przy tym usuwamy swój martwy naskórek, który nagromadził się nam podczas całego dnia i spłukujemy. Po tak przygotowanej skórze tak naprawdę na twarzy przystępujemy do pielęgnacji tak naprawdę okolic oka, zarówno góry, jak i dołu. Produkt ten, jak widzicie, posiada taką metalową kulkę. Kapitalnie ona się sprawdza przy nakładaniu kremu. Nie trzeba tak naprawdę zbyt dużo tego kremu nakładać, żeby była go odpowiednia ilość na skórze, powiekach. Produkt ten tak naprawdę rewelacyjnie koi, jak i usuwa wszelkiego rodzaju przebarwienia pod oczami, te wszelkiego rodzaju worki z niewyspania i ogólnie rzecz biorąc wszelakiego rodzaju niedoskonałości. Kolejnym krokiem będzie serum. I tutaj, panowie, tak naprawdę dwa uciski tego produktu, gdyż jest to produkt wysoko skoncentrowany, wystarczą na to, żeby naszą skórę idealnie nawilżyć, a przy tym naturalnie wzbogacić wszelkiego rodzaju witaminami, minerałami i nie tylko. I trzeci, ostatni etap naszej pielęgnacji, teraz po umyciu twarzy, to wspomniana maska. Ona tak naprawdę dopełni nasz cały rytuał piękna i sprawi, że nasza skóra będzie promienna, a przy tym wymatowiona, a jak dobrze wiemy, faceci nie lubią się błyszczeć, więc kwestia matu na naszą skórę jak najbardziej jest wskazana. Więc dobra, panowie, ja na dzisiaj z pielęgnacją kończę. Zostało ułożyć mi jeszcze tylko włosy. Niestety tutaj się nie pochwalę żadnym produktem marki Oriflame. Z prostego względu, że ta firma jeszcze tak naprawdę nie wypuściła nic konkretnego, takiego, co by w jakiś sposób przypominało pomadę bądź maskę, więc to już inna marka, o tym nie będę mówił, więc do zobaczenia.
No i niespełna tak naprawdę po 3 minutach jestem gotowy. Gotowy do tego, żeby wyjść do pracy, więc żegnam się z Wami. Wyciągnijcie wnioski odnośnie zestawu, który Wam prezentowałem i do zobaczenia.